Jestem bardzo mocny w pływaniu zimowym, nie? I o, taki grubas pływa w zimnej wodzie, no ale inaczej się po prostu nie da, nie? No i nagle się okazuje, że chłopie, ty w ogóle tego nie trenujesz, a w sumie siedziałeś w tym lodzie dwa razy dłużej od Wima Hofa, tak? Zimna woda, nie ma żadnych potwierdzonych wpływów zdrowotnych, kontakt z zimnym morsowaniem na nasz organizm, nie? A to zawsze takie miłe wspomnienie, jak mówisz sobie, no to była moja największa porażka sportowa w tamtych czasach, no ale skończyła się rekordem Europy, nie? <laughs> Więc ja w tamtym czasie przez dwie doby y, schudłem osiem kilogramów, jedząc trzydzieści tysięcy kalorii w trakcie wysiłku, nie? I każdy szuka swojego Everestu. Tylko problem jest taki, że są takie osoby, które jak się okaże, że wejdą na Everest, się dowiedzą, że a na Everest to można wejść jeszcze bez tlenu, nie? <laughs> A potem się dowiaduje, że Wim Hof próbował wejść na Everest jeszcze w samych shortach, bez ubrań.